Jaki wysuw drutu podczas spawania migomatem, czyli tak zwany wolny wysuw drutu. Dzisiaj omówimy sobie tą kwestię, pokażę Wam na kilku przykładach, jak to wygląda, jakie są różnice i dlaczego. Także zapraszam. No i tak, mam tutaj poszczepiane trzy takie próbki. Będzie spoinka pachwinowa w pozycji nabocznej. Także widzicie, są takie same próbki. Wszystkie wykonane z blachy o grubości 4 mm. Specjalnie zrobiłem trzy takie same, one mają po 100 mm długości. Specjalnie, żeby też nie miała na to wpływu temperatura, tylko będziemy po prostu robić takie oddzielne trzy testy, niezależne można powiedzieć. I będą one się różniły tym, że po prostu będziemy trzymać uchwyt w różnych odległościach od złącza spawanego. I tu widzicie, ja sobie je ponumerowałem, żeby było łatwiej nam później to omówić i łatwiej, żeby był lepszy pogląd, jak to wygląda. No widzicie, mamy tutaj już opisane. Wszystkie oczywiście są przygotowane w taki sam sposób, czyli wyszlifowane, żeby były, można powiedzieć, równe szanse dla każdej odległości, żeby to było jak najbardziej miarodajny taki test. No i co, ustawiamy sobie spawarkę. Tutaj mamy 160 A, natężenie 19,8 V, indukcyjność 5% na plus, parametry, tak jak widzicie, drut 1, czyli 1 mm, gaz argon plus CO2. Będziemy spawać w sposób pchając. I tu widzicie, zaczynamy. Na początku 10 mm odległość uchwytu od materiału, czyli odległość końcówki prądowej od miejsca, w którym ten drut nam zajarza łuk, czyli praktycznie od tego miejsca spawanego, czyli od materiału, tak? To nie jest odległość od jeziorka, tylko odległość od materiału, bo ten materiał oczywiście się spala, tworząc nam jeziorko, natomiast tak przyjąłem, żeby było po prostu łatwiej to określić. I tutaj jest około 10 mm, bo musicie się z tym liczyć, że też ciężko jest sprawdzić, bo no, trzeba było zrobić po prostu coś na sztywno, żeby można było to sprawdzić i sunąć po prostu tym uchwytem. Natomiast wiadomo, że jakieś tam odchyłki kilka milimetrów wystąpią.
No i tu widzicie, już mamy pierwsze złącze wykonane. Spoina jest ogólnie ok, jest co prawda trochę grzbiet, można tu było dać większe natężenie. Natomiast już nie chciałem zmieniać, ta spawarka też nie była idealnie ustawiona. Była powiedzmy ustawiona dobrze, ale nie idealnie. I teraz na tym samym natężeniu, na tych samych parametrach spawamy już w odległości 20 mm. I tu po dźwięku też słychać, że ogólnie zarówno ten pierwsza próbka, jak i ta druga, którą teraz spawam, no ładny ten dźwięk jest, tak? Jest to jeziorko ładnie się wtapia, widzimy, nie ma jakoś dużo odprysków, oczywiście pojawiają się, natomiast no widać, że ładnie się wtapia, ładnie się rozlewa, także tutaj jeszcze nie widzimy znaczących jakichś różnic przy tej różnicy. Tutaj mamy mały uchwyt, jest mała dysza, gaz ustawiony na 10 litrów, na każdej z tych próbek jest gaz ustawiony w ten sam sposób, tak jak już mówiłem, parametry są takie same, żeby to było jak najbardziej miarodajne, żeby te szanse dla każdej z tych próbek były równe. I tu już widzicie, spoinka już ładniejsza jest, jest bardziej rozlana. Ja na każdej z tych próbek też nie robię jakichś ruchów na boki, nacofanego, tylko po prostu jadę do przodu, lekko pochylony jest uchwyt do przodu. I tak jak możecie tutaj zwrócić uwagę, teraz już ten wysuw jest znacznie zwiększony. Mamy 40 mm, czyli 4 cm. No i tutaj już pojawia nam się, ten łuk nie jest już tak stabilny, jest więcej odprysków. Jest nam trudniej zajarzyć ten łuk na początku. Musimy przez to dużo wolniej spawać, bo automatycznie jeśli ten wysuw drutu zwiększamy, czyli odsuwamy uchwyt od spawanego materiału, no od jeziorka, to z automatu to natężenie, to napięcie nam się zmniejsza. Dlatego też jest istotną sprawą, żeby podczas ustawiania swojej maszyny przed spawaniem, czyli na takiej powiedzmy próbnym materiale, żeby dobrze ustawić parametry, musicie w takiej samej mniej więcej, bo to idealnie wiadomo, że nie da się tak zrobić, bo tylko maszynowo można było to zrobić lub na jakimś statywie, musicie w takiej samej odległości trzymać uchwyt i mniej więcej pod takim samym kątem, pod jakim będziecie już wykonywać to złącze docelowe.
Dlatego to jest bardzo istotna sprawa. No i tu widzicie, już mamy pospawane te trzy próbki, trzy spoiny. No i na pierwszy rzut oka, tak z pewnej odległości wyglądają podobnie. Natomiast w pierwszej próbce no to był bardzo mały dystans. Był na tyle mały, że nie zaczepiałem łuską o spoinę, o jeziorko. Natomiast według mnie to jest zbyt mały dystans. Wiadomo, że trzeba zawsze starać się ten dystans, żeby był krótki od jeziorka, tej dyszy gazowej naszej. Natomiast no, też nie może być zbyt blisko, ponieważ może to skutkować tym, że nie będziemy mieli manewru, że zaczepimy łuską o jeziorko i będzie lipa, bo będzie trzeba kawałek spoiny wyciąć. Do tego dochodzi jeszcze odpryski, które nam prędzej zabiją nam końcówkę prądową, a tego też musimy się wystrzegać. Oczywiście no, też trzeba pamiętać, że jeśli chodzi o, tutaj jest mały uchwyt, jeśli będziecie mieli większy uchwyt lub największy, taki standardowy, przemysłowy, chłodzony cieczą, no to też jest inna osłona gazowa, jest ta dysza szersza, także możecie już bardziej odsunąć ten uchwyt niż przy takim małym uchwycie, bo tą osłonę gazową będziecie mieli i tak o wiele lepszą. Natomiast no, powyżej już 50 mm odsunięcia tego uchwytu, tak jak tutaj możecie zauważyć, no to już jest naprawdę łuk bardzo niestabilny, bardzo mocno jest spowolnione spawanie, jest dużo odprysków. Tworzy się taki nam, można powiedzieć, taka górka, takie wybrzuszenie, tak jak tu widzicie pod numerem 3. I ta spoina jest o wiele mniej wtopiona, a o to nam głównie chodzi, żeby spoiny były też jak najbardziej wtopione, także no powiedzmy optymalną odległością taką od jeziorka spawalniczego, czyli ten wolny wysuw, no to jest tak między 15-25 mm. Oczywiście to nie jest tak, że to jest jednakowe dla każdego złącza i dla każdej spawarki, podobnie jak z parametrami. Także musicie się liczyć z tym, że Zawsze trzeba starać się dostosowywać do typu złącza spawanego, do materiału, do natężenia, także tu jest wiele czynników, które ma na to wpływ, ale musicie zawsze dążyć do tego, żeby ta odległość nie była większa niż powiedzmy 30 mm, chyba że macie takie po prostu złącze, bo czasem może się zdarzyć takie złącze, że nie będzie podejścia, nie będzie można tego pospawać elektrodą, tylko będziecie musieli to spawać migomatem. No to są oczywiście różne łuski, różne dysze, które są zwężone na końcu, wydłużone i można tym się ratować. Natomiast w ekstremalnych sytuacjach, gdy nie mamy dostępu do takich akcesoriów, no to po prostu musimy troszkę improwizować i możemy odsunąć ten uchwyt dalej, powiedzmy na 5-6 cm, czyli 50-60 mm. Natomiast no, musimy wtedy zwiększyć przepływ gazu i trzeba się liczyć z tym, że mogą pojawić się pory, bo ta spoina może w pewnym momencie zostać nieosłonięta, bo będzie bardziej podatna na wiatr, przeciągi i tak dalej. No i oczywiście będzie mniejsze wtopienie, dlatego no, trzeba brać to pod uwagę i tego się wystrzegać. Także dzięki za oglądanie.